Wiosna już coraz bliżej i nawet wieczorową porą robi się ciepło. Dlatego chciałem pokazać Wam, jak prezentuje się oświetlenie LED w naszej Tarasoli Cubic na ekspozycji. Zobaczcie, tutaj mamy oświetlenie LED zintegrowane w belkach wiatrowych i trochę zabawiliśmy się tym światłem, ponieważ zastosowaliśmy oświetlenie LED Strip białe w dwóch belkach i trzy pasma RGB. Daje to naprawdę bardzo fajny efekt wizualny. Jest to nasza najładniejsza konstrukcja z dachem tkaninowym. Jest to konstrukcja, na której nie widać spadków, natomiast te spadki oczywiście są, one są ukryte. W konstrukcji jest zintegrowane orynnowanie. No i pięknie to wygląda. Możecie zatrzymać oczywiście dach do połowy, czy ile chcecie i bawić się światłem nie tylko w ciągu dnia, ale także wieczorową porą.